Bitcoin i kryptowaluty powinny być narzędziem do realizacji naszych celów, a nie samym celem w sobie. Większość osób o tym zapomina przez emocjonalne przywiązanie. Kiedy zaczynamy inwestować w jakieś projekty i zaczynamy się angażować w jakieś społeczności, zwłaszcza jeżeli chodzi o społeczności altcoinowe, które bardzo często, można wręcz powiedzieć, że zahaczają o sekciarstwo, w tym momencie możemy się po prostu do naszych inwestycji przywiązać i w żadnym wypadku nie będziemy się chcieli ich pozbywać, bo będziesz czuł, że coś tracisz. Moim zdaniem celem nie jest to, aby mieć jak najwięcej kryptowalut i zrobić jak największe X. Celem jest to, aby dzięki inwestycjom mieć lepsze, spokojniejsze, bezpieczniejsze życie. I aby wygrać z tymi emocjami, z tymi uczuciami, które będą się w nas budzić, musisz mieć swoje cele zdefiniowane. Nie tylko cele finansowe, czyli razy 10, razy 5, czy cokolwiek chcesz dla siebie osiągnąć, ale przede wszystkim cele prywatne. Jeżeli nie wiesz, czego od życia chcesz, nigdy tego nie osiągniesz. A emocjonalne przywiązanie sprawi, że niestety, ale zostaniesz na tym rynku z kryptowalutami, z których tak czy siak większość próby czasu nie przetrwa. Pamiętaj, jest to technologia. Technologia, która bardzo szybko się zmienia i liderzy, których widzimy dzisiaj na rynku kryptowalut, jest wysoce prawdopodobne, że liderami za kolejne 5-10 lat już nie będą.